Newsweek popełnił tutaj artykuł, który bardzo będzie podobał się kakserwatystom. Polskie singielki. Większość mężczyzn nie chce zobowiązań. Mówią, prześpijmy się ze sobą i to wszystko. Nie odpowiada mi to. Widzicie, jakie dziewczyny są fajne? Pragną długoterminowego związku, a mężczyźni na to nie chcą się pisać, ponieważ są Piotrusiami panami. Dlatego powinien się pojawić tutaj jakiś odpowiedzialny patriarcha i powinien tych mężczyzn przymusić do odpowiedzialnego zachowania. Bo do tego sprowadza się kakserwatyzm. Trzeba dostrzec, że istnieje coś takiego jak kryzys męskości, jeżeli to szkodzi biednym kobietkom. Więc jeżeli mamy mężczyzn, którzy nie chcą zakładać rodzin, nie chcą zakładać związków, to należy tutaj spaść na nich i nauczyć ich na nowo, czym jest odpowiedzialność. Gdy tymczasem mężczyźni nie mają problemu z odpowiedzialnością. Mężczyźni mają problem z marną ofertą rynkową. Bo na Twitterku zadałem takie jedno bardzo ważne pytanie. W jakim wieku są te singielki, które nagle zapragnęły stałego związku z kimś, kto chce być w zdrowiu i w chorobie? Jakie dziewczyny są czymś takim zainteresowane? Jakie one mają cechy? Czy kwalifikują się same na bycie żoną? I tutaj to należałoby w jakiś sposób uściślić, plus zdać sobie sprawę z tego, że to nieprzeciętny mężczyzna napędza kulturę hookupu. Że w ogóle już nie mamy czegoś takiego, że ludzie radośnie się na te O N S-y spotykają. To znaczy są mężczyźni, którzy na te O N S-y radośnie się spotykają, ale oni stanowią niewielki, mały odsetek męskiej populacji. Większość mężczyzn jest w sytuacji głodu. Większość mężczyzn pragnie tego związku, ale no, dla przeciętnej kobiety ta większość mężczyzn jest niewidzialna, niewidoczna i dlatego mogą się pojawiać te płacze w momencie, kiedy dziewczyna dostrzega zbliżającą się ścianę albo kiedy już w tą ścianę przywali i zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest w stanie sama ze sobą konkurować. I na pytanie, gdzie się podzieli ci mężczyźni gotowi zakładać rodziny, no wypada stwierdzić jedno. No są w twojej przeszłości.